Gościć Państwa w tak licznym gronie w Centrum imienia Ludwika Zamenhofa. A jeszcze bardziej jest mi miło, że Przemek przyjął moje zaproszenie i możemy zobaczyć tę wystawę Lekarze Dusz, która się fantastycznie, moim zdaniem przynajmniej, wpisuje w to, co najważniejsze, może nie najważniejsze, ale w to, co istotne, to, co jest związane z naszym regionem, z tradycją właśnie tego niekonwencjonalnego leczenia, uzdrawiania, tak?
Uzdrawiania, no.
Przez ostatni tydzień odebraliśmy, no, może około stu telefonów z zapytaniem po pierwsze, czy Przemek będzie, ale też pojawiało się pytanie, czy będzie ten szaman, czy będzie ten hipnotyzer, czy pokaz hipnozy też się u nas odbędzie właśnie dzisiaj. <laughs> No, poza wodzem, dziennikarzem, przywódcą też takie się pojawiły określenia. No tak, jest we własnej osobie. Mam nadzieję, że parę słów powie.
Tak, oczywiście. Oczywiście ja jestem jak pohamowanym gadułą, także, za, za, ale zanim zacznę mówić o jedynej rzeczy, o której, której potrafię, czyli o sobie, to chciałem bardzo podziękować Magdzie, bo Magda to wszystko zorganizowała, przede wszystkim bardzo dużo cierpliwości w kontakcie ze mną wyraziła, a ja jestem no, słynę z roztrzepania i naprawdę współpraca ze mną to jest bardzo trudno, także Magda, bardzo ci dziękuję za całą organizację. No i bardzo chciałem też podziękować Monice, bo tak naprawdę Monika, Monika Buchowiec. Monika jest pomysłodawcą tej wystawy i zrobiła też, stworzyła specjalnie na, na, na nią muzykę, która tutaj zaraz wybrzmi, także Monika, dziękuję też.
Za chwilę usłyszymy, tak.
Dobra, a teraz o mnie. <laughs> Dobrze, więc też fajnie, że mi rzuciłaś ten temat, bo właściwie to mogę od tego zacząć. Ja tak naprawdę uważam, że ten region, Białystok i to wszystko, co dzieje się dookoła, to jest miejsce jakby dedykowane tak naprawdę takiej akcji jak ta cała wystawa. Ona już była prezentowana w Warszawie i tak naprawdę no... Ja zawsze powtarzam i to nie jest tak, że ja w tej chwili chcę tutaj jakby <laughs> wkraść się w łaski, ale zawsze w rozmowach mówię, że jeżeli ktoś chciałby zobaczyć ostatni bastion, gdzie w Polsce jeszcze można mówić o duchowości, to żeby pojechał właśnie na Podlasie, w okolice Białegostoku, bo tutaj to naprawdę jest jeszcze żywe i to jest naprawdę niesamowite, także bardzo się cieszę, że właśnie tutaj ta wystawa. Uważam, że to jest, że tutaj ona naprawdę będzie, że tutaj naprawdę będzie żyła. No i co? Ta wystawa jest dla mnie bardzo istotna przede wszystkim dlatego, że kiedy ja zacząłem tą całą moją szaloną przygodę z telewizją, ja tak naprawdę czułem się już zupełnie wypalonym i skończonym artystą. Ja nie malowałem od paru lat, ponieważ nie miałem, nie miałem motywacji i nie wiedziałem, co malować. Uważam, że artysta jak nie ma nic do powiedzenia, to lepiej, żeby się nie odzywał. I odłożyłem to wszystko. A potem zacząłem jeździć, zacząłem spotykać się z tymi nieprawdopodobnymi ludźmi, z ich niesamowitymi historiami i zaczęło coś się rodzić we mnie. Zacząłem pierwszy raz od lat, poczułem potrzebę, żeby, żeby wyciągnąć te od lat nieużywane farby, pędzle i namalować. I tak powstała ta wystawa. Każdy z tych Obrazów to portret i z każdym z nich wiąże się niesamowite wspomnienie. Ja te wspomnienia tutaj w takiej dosyć krótkiej, syntetycznej formie opisałem i one są tutaj zamieszczone. Natomiast oczywiście wspomnie-, te, te wspomnienia są o wiele bardziej bogate i tak naprawdę są już chyba w tej chwili nie do końca do opowiedzenia. Ja mogę tylko wspomnieć jakąś ene-, e, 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 energię, anegdotę i tak dalej. Natomiast każdy z tych portretów jest dla mnie bardzo ważny, bo opowiada o bardzo ważnej części mojego życia i nie ma tutaj tak naprawdę obrazu, który, który, który nie wiązałby się z rzeczą, która cały czas jest, jest dla mnie ważna. No, na, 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 naprawdę każdy obraz, od lewej do prawej, w tej chwili prześlizguję się ponad waszymi e, ramionami po e, tych obrazach i, i no, ciocia Margit, która cięła mnie skalpelem w, w Rumunii. E, nie, nieprawdopodobna osoba, wylała mi trochę krwi. E, co jeszcze? Tam mam, jest mój autoportret, leży w grobie w Rosji zakopany, najkoszmarniejsze czterdzieści pięć minut mojego życia, e, który zawsze będę wspominał z fascynacją i nieprawdopodobną grozą. Każdy ten obraz to, e, to kawałek mnie i, i, i nawet teraz jak o tym mówię, to czuję, że sam siebie wzruszam. <laughs> E, bardzo dziękuję, że zechcieliście poświęcić czas i przyszliście tutaj. Jeżeli e, będziecie cokolwiek ode mnie chcieli, jeżeli chcielibyście, żebym coś opowiedział, to zaczepiajcie mnie, ja jestem do waszej dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Ale proszę powiedzieć, co skłoniło, że pan się zajął tym tematem, a nie innym?
Tak? A to, to bo teraz tak mówisz? Bo to się teraz... Ja mogę powiedzieć, co mnie skłoniło.
No właśnie, co skłoniło?
Szwagier przy wódce. Tak, bo to była historia polegała na tym, że jak ja dostałem jakąś taką propozycję z telewizji, że jak wymyślę coś fajnego, bo ja to nie jest tak, że ja miałem być, byłem namaszczony na prowadzącego program telewizyjny, to wyszło przez przypadek.
Ale pan słyszał kiedyś tę historię?
Szwagier lata temu na Roztoczu w Lublinie, bo tak jak mówię, ja uważam, że akurat tutaj tętni ta duchowość, natomiast uważam, że cała ta tak zwana ściana wschodna to, wschodnia to jest jeszcze miejsce, gdzie można zobaczyć takie, doznać takie rzeczy.
A pan był, był pan w
On jest spod Lublina. Byłem. Bardzo szybko wyleciałem z podwórka. Eee, Wala nie, nie przepada za dziennikarzami, bardzo mi tym imponuje. Eee, on mi opowiedział przy wódce lata temu historię o znachorce, która jest pod Lublinem, ona jest ortopedą. Ona składa ludzi, ja potem ją poznałem, też mi odmówiła. <laughs> Eee, też niesamowita, wzruszająca historia. Eee, I kiedy ja dostałem propozycję, żeby coś zaproponować telewizji, to pomyślałem, że nie ma czegoś takiego, że po pierwsze ludzie tęsknią za tym i bardzo ich to interesuje, a po drugie nie ma czegoś takiego. No i z, za, zaproponowali, zaproponowałem to telewizji, a telewizja na to powiedziała, że jak jestem taki mądry, to żebym zajął się dokumenta- udokumentowaniem tego. No i jak ja się zabrałem za udokumentowanie, to zrobiłem to w taki sposób, no, że powiedzieli, żebym poprowadził ten program, bo drugiego takiego idioty nie znajdą, który da sobie na przykład przyczepić pijawki na twarz, prawda? I jeszcze będzie sprawia wrażenie zadowolonego. Proszę, no i tak, jestem właśnie gadłem. Także teraz rozejdźmy się do działań w podgrupach. Dziękuję.
Ja również dziękuję, zapraszam do oglądania, do czytania wystawy.